Witajcie, witajcie. Pogadamy sobie dzisiaj trochę o peciku. Mam nadzieję, że mnie słychać, ale raczej tak. I pogadamy sobie o tej aktual- aktualizacji. Tu możecie sobie niszczyć, tu możecie sobie rebirthy robić. Macie tutaj darm darmowe, możecie sobie huge wygrać. Nie wiem, jak słabo oceniam ten update, mi się tak wydaje. Tak bym dał cztery na dziesięć według mnie, to jest moja opinia. Tu macie gifty, sobie możecie otwierać, a to tam się nie zmienia ani zawsze, to jest to samo. I tutaj sobie klikacie odrodzenia, sobie kliknę i sobie po prostu niszczycie sobie i tak w kółko odradzacie się. I tym mam odrodzenie piątek, będę miał odrodzenie szóste, to będę mógł sobie monety ten. Tu sobie kupujecie. O, i wam się wysepka odblokowywała. I robicie ciągle, ciągle i to samo. Tutaj sobie o, niszczycie, sobie tu chodzicie. Tu zdobywacie za diaksy. No i sobie tak w kółko niszczycie. O, mogę sobie kolejny blok. O, macie ulepszenia teraz. Możecie sobie to ulepszenie kupić, ale ono jest akurat słabe chyba według mnie. Chyba później sobie dopiero kupię, a na razie sobie będę dalej. Parę wam ten ulepszeń kupię. A później sobie, nie wiem, sobie zakończę odcinek. Bo ja tylko wam chcę ten update pokazać dla tych osób, które nie grają w ogóle w peta, ale robię to for fun, to nagrywam, żeby było, żeby to był ten odcinek, ten na przyszłość. Od soboty lecimy, co, co tydzień będę robił aktualizację. Postaram się też co tydzień robić y, co nowego z G T A, tak jak youtuberzy, żeby trochę się wybić na tym YouTubie, chociaż spróbować się wybić, żeby chociaż mieć te sto, dwieście subskrypcji. Później będziemy lecieć do tysiąca widzowie. Chcę, żeby, chcę w ogóle zrobić takie coś, żeby dobić sto koła subskrypcji, żeby mieć przycisk. To jest mój cel. Dobra, lecimy dalej. O, kolejne ulepszenie. Czyli można sobie monety mieć, że mamy będzie można więcej zarabiać. Sobie to ulepszymy na pewno. Nie wiem, możecie też dać na, w komentarzach znać, co wy sądzicie o tym update'cie. Ja też nie chcę was przynużać. Ja sobie tam czasami będę na O B S-a wchodził, sprawdzał, ile to się nagrywa. Mamy dwie minutki, bo niestety chciałem zrobić inaczej z przechwytywania ekranu, ale no niestety nie zrobię z przechwytywania. Znaczy nie z przechwytywania, tylko z... Jak to się wymawia, kurwa? O, macie takiego peta, za to zarabiacie cztery dolary na sekundę. Chciałem zrobić po prostu z przechwytywania normalnie z odcinka, a nie z O B S-a, ale coś mi nie przechwytuje ekranu, dlatego tak musiałem zrobić, jak zrobiłem. Jeśli będę miał światłowód, to wrócą live'y i będę tylko live'y robił, ale tak czasami za jakiś czas odcinki będę wrzucał. Tak jakby co mnie nie, odskryb-, nie odskrybujcie, bo będzie się działo, jak będę miał światłowód i live'a, jak mówiłem, będę robił przedłużonego. piętnaście godzin te, z tych donate'ów wam doliczę.
I może zamiast tego jakąś rekompensatę zrobię daily. Nie, jak nie daily, to co dwa dni live'iki. Możecie napisać w komentarzach, co o tym sądzicie. Tylko musicie zasubskrybować mnie z dzwoneczkiem, żeby was to nie ominęło. Bo szkoda by było. O, tu warto robić. I widzicie, mamy cztery koła. Znaczy cztery więcej dolarów zarabiania. A to się, kurde, opłaca, naprawdę. Najpierw to ulepszać, a później sobie dalej, dalej. Według mnie ja zawsze tak robię. Ja nie chcę tak szybko tego update'u skończyć. I można sobie tak odrodzenie robić. Tak chyba w nieskończoność. No, już, już kurde dużo zarobiłem tych diamentów. Sobie odbiorę jeszcze. A już sobie nie odbiorę huge'a, bo to huge'a sobie dałem do maszyny. Czasami będę robił pety, czasami będę robił, będę, ten kanał będzie mieszany, trochę M T A, trochę tego, trochę tego, ale nie wiem, czy z M T A trochę nie odejdę, bo, bo tam nie ma co robić. Ten kanał będzie o wszystkim, KubisMta. O wszystkim. Po trochu. Szo-, o shortach, o shortach, shortach będę wrzucał historię, jakby ktoś umarł albo coś. Ja oczywiście źle nie życzę, ale po prostu warto to wiedzieć, nie? Takie rzeczy. Bo chcę, mówię, ten kanał wybić się, żeby było, mówię, te sto koła bym chciał, żeby było. Dobra, tu mamy, tu ulepszyliśmy, tu ulepszyliśmy, dobra, lecimy dalej. O, i mamy jajeczko. Razy jeden na ogromnego huge'a. Ja sobie ustawię angielski, bo mnie to wkurwia, ten polski. O, widzisz, szansy na huge'a mamy. Dobra, i tu sobie ulepszymy. Tu nie ulepszymy, bo mnie nie stać. Niestety. No. I możecie też, widzowie, no, jak mówiłem, napisać w komentarzu, co o tym update'cie sądzicie. Ja będę już powoli kończył. No macie tutaj ten, macie tutaj huge po prostu i tak ciągle sobie tutaj farmicie. No i tutaj kolejne, o. Akurat pusta wysepka. Może pójdę jeszcze tutaj na koniec. Te dwa, te dwa wam pokażę, te za osiemset jeszcze i za pięćset i wtedy kończymy odcinek. No ja też nie chcę długi, bo ja też go muszę zmontować. I może dzisiaj wieczorem się pojawi ten odcinek. Odcinek. Zobaczę, nie chcę wam obiecywać, bo ja to muszę sam zmontować jeszcze. O, widzicie, tu mamy razy, tu było razy pięć. Teraz tu i tu. Znaczy, no pięć dolarów, no po prostu. pięć dolarów. Było cztery, ale za to, że mamy coiny, coiny multiplayer, czy to jak to się wymawia, to po prostu zdobywamy więcej. Tu jeszcze mam potki, nawet ich nie zużyłem, tych poteków. O, i kolejne mamy. O, i kolejne coinsy, widzicie? Kolejne mogę sobie tak ulepszać od razy dwadzieścia pięć. Możecie też, widzowie, napisać, czy to się opłaca te, te upgrade'y robić. Czy się ich nie opłaca. Bo ja tam nie wiem, ja tam zawsze je kupuję wszystkie.
Bo to i tak się resetuje. Jak się robi ten rebirthy, nie? To, to nie wiem, czy to się opłaca robić. Tak szczerze. O, kolejne. Pecik. Bo później i tak ta kasa leci jak powalona. Tak szczerze. Że tu mamy osiemset, tu mamy osiemset, tam mamy już po trzy koła. Dobra, to jeszcze tu wam ulepszę. O, kolejny upgrade, że można sobie więcej petów nosić. To akurat się opłaca ulepszać. Wtedy szybciej te pety to niszczą. No i gifta kolejnego możecie sobie odebrać zawsze codziennie. Warto odebrać. O, dwa miliony zdobyłem. Dobra, widzowie. Ja już będę kończył odcinek, tak ten update polega na tym. Jeśli coś chcecie napisać, to możecie napisać. Może zrobię kolejny odcinek z tego peta, czy nie chcecie. Ale będę robił, jutro na pewno zrobię kolejny odcinek yy, z update'u. Znaczy pierwszy odcinek z update'u, bo chciałem wam tylko tu pokazać, wyżalić się trochę, o, powiedzieć wam opinię, co sądzę o pecie. W symulatorze, jak mówiłem, oceniam go na razie na pięć na dziesięć, będę szczery, pięć na dziesięć go oceniam. Jak będzie coś fajnego, to będę więcej dawał opinię. Będę raz tygodniowo wrzucał odcinek, co sądzę o petcie. Nie będę oczywiście często tych odcinków robił, ale raz w tygodniu, może raz na dwa, raz na... Może dwa odcinki w tygodniu się będą pojawiać, zobaczę. Jeszcze z G T A pięć będę chciał wrzucić, ale to wrzu- od następnego już czwartku wrzucę, bo teraz mamy piątek. osiemnastego. To zobaczymy, jak to będzie, widzowie. Dobra, trzymajcie się, no i cześć.